Hej, zapraszam Was do filmiku, na którym będziemy robić kluski ziemniaczane, bo jest to czas ziemniaków, czas wykopków i będziemy robić zwykłe kopytka i też pierogi leniwe, czyli dwa w jednym. Jednego dnia możemy zjeść kopytka z jakimś sosem, na przykład pieczarkowym, jak chcemy bezmięsnie, a drugiego dnia leniwe pierożki z, na przykład z bułką tartą i masełkiem. I już mamy dwa dni obiad, a jedna robota. W takim razie zapraszam. Ja tutaj mam sporo ugotowanych ziemniaków, bo u mnie się mówi ziemniaków, ale też się mówi kartofle, pyrki różnie. A właśnie, napiszcie, jak u Was się nazywają ziemniaki, bo jeszcze o grule słyszałam, może są jeszcze jakieś ciekawsze nazwy. No w każdym razie ja mam tutaj ugotowane ziemniaki, nie wiem ile, ale to też nie ma do końca znaczenia, bo Wam pokażę, jak złapać proporcje, żeby zrobić kluski. Najlepiej na kluski mieć ziemniaki ugotowane dzień wcześniej. I jedna jest zasada, i nie wiem dlaczego, może ktoś wie, nie można tych ziemniaków um, rozdrabniać blenderem, ani jakimś takim szybkim mikserem, bo wtedy się robi straszna papka i z tego nam kluski nie wyjdą. Czyli można je prze, prze, przerobić, jak? Prze, przeciągnąć przez, przemielić, o, przepraszam, przemielić przez maszynkę do mięsa. Można zetrzeć i ja tak robię, a można też jeszcze ciepłe, u mnie to się mówi ukrychać, ale ja, ja wczoraj tego nie zrobiłam, czyli o, w ten sposób, nie? To są takie różne sposoby, ale najlepiej, żeby one były naprawdę już takie zimne, odębiałe i tak je przygotowujemy. To szybko idzie, bo one są mięciutkie, więc, a, więc naprawdę bardzo szybko nam to idzie. No te końcówki nie zawsze się zetrą, to wtedy je odrzucamy. A najlepiej to, żeby w ogóle było trzy w jednym, to jednego dnia zjeść po prostu ugotowane ziemniaki, czyli obrać dosyć dużo, drugiego dnia kluski, trzeciego dnia leniwe. Obiad na trzy dni z głowy. No, no to ścieramy. Już raz robiliśmy kluski, ale kluski z dyni hokkaido, a to są takie zwykłe ziemniaczane kluski. Ja wiem, że w sumie każda pani domu umie zrobić, ale może sobie warto powtórzyć, jak to wychodzi, a może Wam nie wychodzi, a może nie wiem, więc dlatego postanowiłam, że nakręcę filmik kluskowy. Dobrze, tutaj mamy już przygotowane ziemniaki i żeby nam wyszły dobre proporcje, to ja robię w ten sposób. Dzielimy na cztery części mniej więcej. Wyciągam tą jedną część i do niej sypię pszenną mąkę. Mówimy o kopytkach, ewentualnie potem możemy zrobić leniwe. I tą część wypełniam mąką. I wtedy mamy już dobre proporcje. Do tego do kopytek daję jajko, do śląskich nie daję. No i teraz dobrze wyrabiam. Po prostu dobrze wyrabiam całe ciasto.
Dobra. I tutaj mamy już wyrobione ciasto na, na razie na y, kopytka, czyli połowę, po, po, połowę wykorzystuję. No i jak się robi kopytka? No każdy wie. Po prostu robimy wężyk. Taka fajna robota z dziećmi można robić. O. Tutaj odcinamy i kopytka. Dlatego to są kopytka, nie? Takie kopytka się tnie. O. No i dalej. I można zjeść z jakimś gulaszem, albo z sosem pieczarkowym, albo teraz z leczo jest. Z leczo też całkiem nieźle. Albo po prostu z cebulką. Dobra. Można większe robić, mniejsze, jak lubicie. Boże, ja tego ciasta jak dla wojska narobiłam. Kluski wrzucamy na gotującą, ale nie, nie bardzo mocno, wodę z odrobiną y, jakiegoś tłuszczu, żeby nam się nie pokleiły, i osoloną. I teraz wrzucamy kopytka. I na razie czekamy, żeby kluski nam wypłynęły. No jakoś minęło trzy minuty i kluski wypłynęły. Po prostu czekamy, żeby wypłynęły. Tak wyglądają wypłynięte kluski. I jak one już wypłyną wszystkie, można im troszeczkę pomóc leciuteńko je tutaj gdzieś tam mieszając. To jeszcze dwie trzy minuty na bardzo wolniutkim ogniu, żeby sobie tam się dogotowały, żeby nie były surowe. I już ugotowane kluski wyciągamy. Można troszeczkę mm, posmarować jakimś tłuszczem e, naczynie, albo je tak e, nie wyciągać jedne na drugie. O, żeby się nie pokleiły bardzo. E, tak wyglądają gotowe zwykłe kopytka. A teraz z połowy y, ciasta, które nam zostało, robimy po prostu leniwe. Wiem, że leniwe, czyli dodaję dwieście pięćdziesiąt gramów białego sera. Czyli mniej więcej musi być połowę masy ziemniaczanej, a połowę sera. Wiem, że niektórzy robią leniwe bez ziemniaków, ja robię z ziemniakami.
Czyli na drugi dzień już mamy leniwe. Dzisiaj Ada ma Dzień Dziecka, bo ona kocha kluski. Na szczęście nie widać to po jej figurze, więc ma dzisiaj pełen wybór. No i nie wiem, w jakich kształtach tniecie leniwe. Ja tnę tak jak te, tak jak kopytka. Ale też wiem, że są jakieś kształty takie z widelcem. No, jak kto lubi. Tylko ja robię troszeczkę większe niż kopytka. No i wrzucamy do gotującej wody, ale niezbyt mocno gotującej się. I to samo do wypłynięcia, po wypłynięciu chwilę. Zaraz Wam pokażę. I wyciągamy leniwe, ale niestety zajęłam się czymś innym i się odrobineczkę rozgotowały, ale będą dobre. Kluski leniwe troszeczkę krócej się gotują ze względu na zawartość sera niż kopytka, dlatego można dać więcej mąki, ale ja nie daję, bo wtedy są twarde i takie mączne. I dlatego trzeba bardzo pilnować tego, kiedy się gotują. Ja nie pilnowałam i moje są trochę rozgotowane i nie wiem, czy będę robić nowy filmik, czy jednak sobie odpuszczę. No zobaczymy. Kluski polewam masełkiem z cynamonem i z odrobiną cukru. No moje są lekko rozgotowane, ale naprawdę pyszne. Polecam. Można dać troszeczkę więcej mąki, a na pewno krócej gotować.